Należysz wtedy tylko do mnie, tylko do mnie. Et ma chère Tylko do mnie. Se souvient de toi.
Tak, znajdujecie się Państwo w dawnej kaplicy żeńskiego klasztoru Starowierów. Starowierami nazywano osoby, które w wieku siedemnastym nie uznały reform prowadzonych w kościele prawosławnym przez patriarchę Nikona, byli prześladowani, musieli z Rosji uciekać. Znaleźli się tutaj na tych terenach, ponieważ to były tereny pruskie, tutejsza ludność nie chciała w jakiś tam sposób zagospodarować, a starowierzy w zamian za budowę dróg, mostów dostali możliwość osiedlenia się. Także nie tylko tu Wojnowo, ale te wszystkie okoliczne wioski były założone przez starowierów. Początki klasztoru to tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok, był to najpierw klasztor męski, jednak cały czas był nacisk kościoła prawosławnego, żeby tych mnichów nawrócić. Częściowo się udało, część mnichów przeszła na prawosławie, część wyjechała stąd i klasztor zaczął podupadać. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym przysłano bogatą siostrę, która wykupiła klasztor na własność. No i przed nami jest ściana z ikonami. Jest to tak zwany ikonostas. Najważniejszą ikonką jest ikona pośrodeczku na samej górze, ikona Świętej Trójcy, ponieważ pod takim wezwaniem właśnie jest ten klasztor. Jeśli chodzi o ikony, nigdy nie można było ikon zawieszać na gwoździu, ponieważ gwóźdź symbolizował mękę Pana Jezusa. Ikona była zawsze opierana bądź wsuwana w ramki i zawsze na wschodniej ścianie budynku. Również o ikonach mówimy, że ikon się nie, nie, nie maluje, a pisze, ikon się nie ogląda, a czyta. Księgi, które są tam rozłożone, są pisane w języku starocerkiewnosłowiańskim, czyli cyrylica. Tych ksiąg siostry miały bardzo dużo, jednak z takich, których najczęściej korzystały, miały dwanaście. Każda na dany miesiąc i tam miały napisane, jakie posty, jakie modlitwy, jakie święta według tych ksiąg postępowały. Jeśli chodzi o krzyż, to tam mamy dwa takie mosiężne tu też. Górna poprzeczka napis Jezus Chrystus Król Żydowski, druga ukrzyżowanie ramion, trzecia ukrzyżowanie stóp, z tym, że jest przechylona. I są takie interpretacje, że w momencie, kiedy Pan Jezus umierał, otworzyło się niebo i piekło, czyli góra wskazuje na niebo, dół na piekło, a drugą, że z Panem Jezusem było ukrzyżowanych dwóch łotrów, jeden przed śmiercią się nawrócił, poszedł do nieba, drugi do piekła. Tu są takie poduszeczki. Są to tak zwane podruczniki. Każdy starowier taką poduszeczkę posiada. Hafty zdobienia to już zależało od pani domu, jak ona sobie to wyhaftowała. Służą do tego, że w momencie, kiedy się robi pokłon przed ikoną, kładzie się na niej ręce, żeby później, robiąc znak krzyża, mieć ręce tu w, tej, tu w tych ramkach są lestowki. Jest to odpowiednik katolickiego różańca. No i jeśli chodzi tu o siostry, to nie ma już żadnej. Ostatnia zmarła ósmego kwietnia dwa tysiące szóstego roku. Osób świeckich jeszcze tego wyznania tutaj na tych terenach jest dziesięć, są to już osoby w wieku starszym. Oni raz w niedzielę spotykają się w swoim kościółku, tak zwana molenna. Nie ma zwierzchnika kościelnego. Osób świeckich wybierana jest spośród wiernych jedna osoba, która się szczyci szacunkiem, tak zwany nastawnik, i ta osoba prowadzi y, wszystkie te obrządki związane z ich religią. Jeśli chodzi o chrzest, odbywa się przez trzykrotne zanurzenie w wodzie.
Pogrzeb musi się odbyć do godziny dwunastej w południe. Krzyż jest stawiany w nogach, nie w głowie, ponieważ uważano, że dusza musi cały czas patrzeć na ten krzyż. No i w tych dawniejszych czasach, tak jak Państwo widzieliście, że nie ma gdzieś tam krzyży, prawda? Jeśli krzyż się przewrócił, nie podnoszono go, bo uważano, że w tym momencie dusza poszła do nieba.